Wiecie już, że uwielbiam nowości, szczególnie te, które niosą ze sobą również funkcjonalność. W salonie Livingroom nowy y, zestaw wypoczynkowy, bardzo charakterystyczny, bo każdy moduł stanowi osobny element, każdy stoi na osobnych nóżkach, mimo to mogą stanowić jedną całość, możemy je połączyć. Dodatkowo mamy pufy, które mogą być w różnych wymiarach. Ja sobie mogę tutaj świetnie, wygodnie usiąść, ale tak naprawdę wszystkie moduły mogą występować w różnych wymiarach, na różnych wysokościach nóżek, są ich dwie, więc wygoda jest na pewno zapewniona również dla różnego naszego wzrostu. Ale co ciekawe, to możecie takie moduły kupować zupełnie osobno, czyli dla tych, którzy mają mniejszy salon, jest też taka opcja, że stworzycie swój wypoczynek modułowy, wygodny, który mo- może pracować dla Was i dla Waszego wnętrza, a nie odwrotnie. Pamiętajcie o tym, żeby dopasować mebel do Was, a nie dopasowywać się do mebla. W salonie Livingroom macie taką możliwość przy tej właśnie nowości.